Czytanie z drugiej księgi Samuela. Gdy król Dawid zamieszkał w swoim domu, a Pan poskromił dookoła wszystkich jego wrogów, rzekł król do proroka Natana: Spójrz, ja mieszkam w pałacu cedrowym, a Arka Boża mieszka w namiocie. Natan powiedział do króla: Uczyń wszystko, co zamierzasz w sercu, gdyż Pan jest z tobą. Lecz tej samej nocy Pan skierował do Natana następujące słowa: Idź i powiedz mojemu słudze Dawidowi, to mówi Pan. Czy ty zbudujesz mi dom na mieszkanie? Zabrałem cię z pastwiska spośród owiec, abyś był władcą nad ludem moim, nad Izraelem. I byłem z tobą wszędzie, dokąd się udałeś. Wytraciłem przed tobą wszystkich twoich nieprzyjaciół. Dam ci sławę największych ludzi na ziemi. Wyznaczę miejsce mojemu ludowi Izraelowi i osadzę go tam i będzie mieszkał na swoim miejscu, a nie poruszy się więcej i ludzie nikczemni nie będą go już uciskać jak dawniej. Od czasu, kiedy ustanowiłem sędziów nad ludem moim izraelskim, obdarzyłem cię pokojem ze wszystkimi wrogami. Tobie też Pan zapowiedział, że sam Pan dom ci zbuduje. Kiedy wypełnią się twoje dni i spoczniesz obok swych przodków, wtedy wzbudzę po tobie potomka twojego, który wyjdzie z twoich wnętrzności i utwierdzę jego królestwo. Ja będę mu ojcem, a on będzie mi synem. Przede mną dom twój i twoje królestwo będzie trwać na wieki. Twój tron będzie utwierdzony na wieki. Oto Słowo Boże.
Na wieki będę sławił łaski Pana. Na wieki będę sławił łaski Pana. O łaskach Pana będę śpiewał na wieki, Twą wierność będę głosił moimi ustami przez wszystkie pokolenia. Albowiem powiedziałeś, na wieki ugruntowana jest łaska. Utrwaliłeś swą wierność w niebiosach. Na wieki będę sławił łaski Pana.
Zawarłem przymierze z moim wybrańcem. Przysięgałem mojemu słudze Dawidowi. Twoje potomstwo utrwalę na wieki i tron Twój umocnię na wszystkie pokolenia. Na wieki będę sławił łaski Pana. On będzie wołał do mnie, Ty jesteś moim Ojcem, moim Bogiem, opoką mego zbawienia. Na wieki zachowam dla Niego łaskę i trwałe będzie moje z Nim przymierze. Na wieki będę sławił łaski Pana.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian. Bracia, temu, który ma moc utwierdzić was zgodnie z Ewangelią i moim głoszeniem Jezusa Chrystusa, zgodnie z objawioną tajemnicą dla dawnych wieków ukrytą, teraz jednak ujawnioną, a przez pisma prorockie na rozkaz odwiecznego Boga wszystkim narodom obwieszczoną, dla skłonienia ich do posłuszeństwa wierze Bogu, który jedynie jest mądry przez Jezusa Chrystusa. Niech będzie chwała na wieki wieków. Amen. Oto Słowo Boże.
Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Oto ja służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa. Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Bóg posłał anioła Gabriela do miasta w Galilei zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida, a dziewicy było na imię Maryja. Wszedłszy do niej, anioł rzekł: bądź pozdrowiona, łaski pełna, Pan z tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami. Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co by miało znaczyć to pozdrowienie. Lecz anioł rzekł do niej: nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki i zostanie nazwany Synem Najwyższego, a Pan Bóg da mu tron jego praojca Dawida. Będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca. Na to Maryja rzekła do anioła: jakże się to stanie, skoro nie znam męża? Anioł jej odpowiedział: Duch Święty stąpi na ciebie i moc Najwyższego okryje cię cieniem. Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym, a oto również krewna twoja Elżbieta poczęła w swojej starości syna i jest już w szóstym miesiącu ta, którą miano za niepłodną. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Na to rzekła Maryja: oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Wtedy odszedł od niej anioł. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Przyjdź, Duchu Święty, ja pragnę, o to dziś błagam Cię.
Przyjdź w swojej mocy i sile, radością napełnij mnie.
Przyjdź w swojej mocy i sile, radością napełnij mnie. Przyjdź w swojej mocy i sile, radością napełnij mnie.
Przyjdź w swojej mocy i sile, radością napełnij mnie. Na to rzekła Maryja: oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Kolejny raz w naszym życiu rozważamy słowa zwiastowania Maryi. Kolejny raz także w tegorocznym Adwencie, dzisiaj w ostatni jego dzień.
Przypomina się stara historia, która mówi o pożarze, który wybuchł w środku nocy w jednorodzinnym domu. Młode małżeństwo, trójka małych dzieci. Zaskoczeni pożarem ratują dobytek. Kiedy są na dworze, z przerażeniem zauważają, że nie ma między nimi ich pięcioletniego syna. Malec z poddasza krzyczy: tato, ratuj, bo ginę. Ojciec woła: synu, skacz. Chciał wejść, ale ogień, dym był już tak wielki, że było nie sposób. Synu, skacz, ja cię złapię. Tato, ale ja ciebie nie widzę. Synu, ja ciebie widzę. Skacz. Dziecko zaufało, skoczyło. Ojciec je ocalił. Zaufanie, ufność w Panu Bogu to jeden z trzech filarów prawdziwej postawy wiary. Bo wiara to wiemy nie tylko wiedzieć, że jest Bóg, nie tylko z Nim się liczyć, czyli być Mu posłusznym w przekazaniach, w obowiązkach stanu, ale to także Jemu ufać w każdej życiowej sytuacji, szczególnie wtedy, gdy jest ciężko, gdy jest krzyż, gdy jest coś przez nas niezaplanowanego. Na próbę ufności, którą zdaję pozytywnie, była wystawiona Maryja i święty Józef, a szczególnie Matka Chrystusa. Jakże mi się to stanie, skoro nie znam męża? Jest zaskoczona ofertą Pana Boga. Jest niezamężną, a panną z dzieckiem. Pewnie nic z tego nie rozumiem. Jest wybrana z miliona hebrajskich kobiet. Czemu ona? A później druga próba ufności. Jak to powiedzieć Józefowi? Przecież Pismo Święte mówi o nim, że był mężem sprawiedliwym, a więc miał swój honor, swoje zasady postępowania. I ma wziąć za żonę kobietę z dzieckiem, które nie jest jego dzieckiem. I wreszcie trzecia próba ufności. Kiedy się ma narodzić, bądź co bądź, Zbawiciel świata. Wydawałoby się, że powinno to się dokonać w warunkach godnych człowieka, a rodzi w stajni między zwierzętami.
A później krzyż i Maryja widzi, jak niezrozumiany jest jej syn. Jest matką, mówimy, bolejącą, ale nieustannie ufającą Panu Bogu. Raz Bogu danego słowa nie cofnęła. Po ludzku sądząc, można by było skomentować. To ja Panu Bogu dziękuję za takie względy. Wybiera mnie do czegoś, przeprowadza swój plan, a tu tyle krzyży, tyle znaków zapytania. A jednak w tej postawie odnajdujemy swoje życie. Wieńcząc Adwent, uczyliśmy się także przez te dni jeszcze większego zaufania Panu Bogu. Mamy Go przyjąć jutro po raz kolejny jako Króla swego życia, bezbronne dziecię, zaufać Mu bez reszty. Maryja nas do tego podprowadza. I druga myśl dzisiejszego Słowa Bożego, związana przede wszystkim z pierwszym czytaniem z Księgi Samuela. Oto król Dawid za natchnieniem proroka Natana chce budować świątynię dla Pana Boga. Wydaje się, że wszystko w porządku, że jest to po myśli Bożej. Ale za chwilę się okazuje, że Natan ma inne proroctwo od Boga. Nie ty, królu Dawidzie, wybudujesz dla mnie świątynię, ale ja, Bóg, wybuduję tę świątynię dla ciebie, niemurowaną, ale świątynię dynastii, potomka, z którego przyjdzie na świat Zbawiciel świata. On wyjdzie z twoich wnętrzności i utwierdzę Jego królestwo. Ja będę mu ojcem, a On będzie mi synem. Jezus rodzi się w mieście Dawidowym, w Betlejem. Od kiedy to stało się faktem, bibliści nie mieli wątpliwości, że ten tekst z Księgi Samuela jest najbardziej istotnym, zapowiadającym przyjście Mesjasza. A czego nas uczy? Znowu swoista przewrotność logiki Pana Boga.
Nam się wydaje, i w ogóle w wielu religiach, że my coś możemy zrobić dla Pana Boga. Pójść na pielgrzymkę, pościć, od czegoś się powstrzymać, w czymś się umartwić, zmówić ileś różańców, a jest na odwrót. To nie my robimy dla Pana Boga, ale Bóg robi coś dla nas. A nasze praktyki wiary, to co czynimy z myślą o Bogu, to umocnienie na tej drodze, to szykowanie siebie, by Boże dary przyjąć. On nieustannie coś dla nas czyni. A teraz uczyni coś najwyższego, bo daje swego Syna jako naszego brata. Chciejmy ten dar uszanować i przyjąć i nim się zająć. Amen.